Cześć, witajcie na kanale GiT, ja jestem Burzyk i zapraszam Was dzisiaj na test dokanałowych słuchawek TWS z systemem aktywnej redukcji szumu Audictus Dopamine Pro. W niewielkim, charakterystycznym dla Audictusa pudełeczku znalazł się boks, który jednocześnie służy do przechowywania, transportowania i ładowania słuchawek. Same słuchaweczki TWS, cztery tak naprawdę wymienne komplety wkładek. Jedne są założone już na słuchawkach i są to wkładki piankowe, które ja bardzo lubię, dostosowujące się do kształtu ucha. Poza tym tradycyjnie SML z wkładek silikonowych. Na sam koniec dorzucony został przewód USB na USB typu C do ładowania oraz instrukcja obsługi. Zanim przyjrzymy się wyglądowi zewnętrznemu boksa i słuchawek, omówmy sobie pokrótce specyfikację techniczną, a w zasadzie to, co o tych słuchawkach już wiemy. Są tutaj 10 mm przetworniki z konstrukcją zamkniętą, a same przetworniki dynamiczne. Pasmo przenoszenia, jakie są w stanie odtworzyć, to od 20 Hz do 20 kHz z ciśnieniem akustycznym na poziomie 90 dB, impedancją na poziomie 32 ohmów. Do tego mamy właśnie system aktywnej redukcji szumu, który o 25 dB jest w stanie nam jakby sygnał z tła wyciszyć. Co więcej, mamy tutaj akumulatorki po 45 mAh w każdej słuchaweczce, 400 mAh w etui, co pozwala na mniej więcej 4,5, no może 5 godzin przy cichym odsłuchu na jednym ładowaniu słuchawek. Do tego etui pozwala na jeszcze trzykrotne doładowanie tych słuchawek, co powinno pozwolić na około 16 godzin łącznie na pełnym naładowaniu etui i słuchawek odtwarzania muzyki. Samo etui możemy ładować zarówno przewodowo, jak i bezprzewodowo. Ładowanie przewodowe to około 2,5 godziny przez przewód USB-C, który jest dołączony do zestawu. Słuchawki teoretycznie opisane są standardem IPX4, czyli na delikatne zachlapania powinny być odporne, jakąś potliwość nie za dużą również, ale trzeba uważać już podczas biegania w pełnym deszczu, żeby po prostu nic się tutaj złego nie stało. Jeśli chodzi o łączność, no to rzecz jasna Bluetooth, tym razem jest tutaj w wersji 5.1, no i muszę pochwalić, że jeśli chodzi o jakość sygnału i siłę połączenia, no to nie ma żadnego problemu od telefonu na siłowni czy gdziekolwiek bez ścian możemy spokojnie odejść o te 10-15 metrów. Jeśli jednak pojawią się jakieś przeszkody na drodze, no to ta odległość znacząco się oczywiście zmniejszy. To było tak naprawdę tyle ze specyfikacji technicznej. Może od razu powiedzmy sobie, że słuchawki kosztują 300 zł na dzień dzisiejszy na stronie producenta, 299, więc miejmy to już z głowy. A teraz przyjrzyjmy się temu, jak są skonstruowane, z czego wykonane i jak po prostu to się prezentuje. Zacznijmy od tyłu tym razem. Przewód, który jest wystarczająco długi, żeby sobie podładować od czegoś będącego na biurku, czy laptopa, czy jakiegoś innego urządzenia wyposażonego w port USB. Nic nadzwyczajnego. Jeśli chodzi o wkładki, tak jak wspomniałem, trzy rozmiary silikonowych plus jedna, która najbardziej mi przypada do gustu, piankowa, dość duża, dobrze dopasowuje się do ucha i akurat z niej najlepiej korzystam. Jej dużym plusem jest również to, że stanowi ona swego rodzaju pasywny system redukcji szumu, można powiedzieć, a raczej po prostu dobrze odcinają nas od otoczenia już samą swoją konstrukcją. Typowa młoteczkowa konstrukcja z wydłużoną częścią dolną. Ja lubię tę konstrukcję, bo ona po włożeniu, że tak powiem, mocno wpada do ucha i opiera się tutaj na małżowinie, dzięki czemu ja naprawdę stabilnie w tych słuchawkach się czuję. Nie martwię się, że one gdzieś mi tam jakoś wypadną podczas ćwiczenia czy biegów. Raczej nic złego nie powinno się stać. Przynajmniej w moim wypadku nie miałem ani razu takiej sytuacji, że gdzieś tam delikatnie mi się uchyliła. Całość wykonana z matowego tworzywa. Wyglądają bardzo ładnie, bardzo mi się podoba to wykonanie. Jest przede wszystkim w miarę niebrudzące się. Tutaj nie widać będzie za bardzo odcisków palców, mimo iż są to słuchawki w zasadzie czarne, no taki ciemny grafit możemy sobie powiedzieć. Mamy na nich trzy otwory na mikrofony, zarówno do rozmów, jak i właśnie do aktywnej redukcji szumu. Na dole mamy piny do ładowania na takiej troszeczkę bardziej błyszczącej powierzchni i słuchaweczki bardzo fajnie wpadają do etui i automatycznie zajmują miejsce, że tak powiem, do ładowania. Pod wkładkami, w tym wypadku akurat właśnie piankowymi, mamy takie eliptyczne maskownice przetworników w srebrnym kolorze, bardzo fajnie wyglądające. I mimo iż wszystkie wkładki dostępne w zestawie są okrągłe, no to one na tę maskownicę wchodzą dość dobrze, bez problemu, więc to też myślę, że może być dla niektórych ważne. No ja akurat nawet nie musiałem ich zmieniać, bo te po prostu przypadły mi do gustu najbardziej. Część korpusu również fajnie wykonana. Nie widać tutaj jakichś, nie wiem, cięć, szlifów niedopracowanych czy czegokolwiek negatywnego. Jest to po prostu dość wysoki jak na tę cenę standard i bardzo dobrze. Etui, które również jest z tego samego tworzywa, bardziej matowego, delikatnie połyskuje tylko w świetle naszych lamp, na co dzień tego w ogóle nie widać. Również całkiem łatwo jest je utrzymać w dobrej kondycji. Oczywiście mokrymi palcami jak dotkniemy, no to będzie widać odcisk palca, nie da się tego ukryć, ale nawet wystarczy przetrzeć ręką czy rękawem i już to wszystko ładnie znika. Na froncie mamy logo Audictusa Plus, taki minimalną szczelinkę, która ułatwia nam otwieranie wieczka.
pod którym oczywiście znajdują się sloty na słuchawki, wyraźnie opisane. No tutaj po prostu nie ma nad czym się skupiać. Wewnątrz jest trochę to bardziej wszystko połyskujące, ale tutaj akurat to się za bardzo nie brudzi, bo też tam paluchami za często nie będziemy grzebać. Lewa, prawa oznaczenie. Brak diod informujących tutaj o stanie baterii, troszeczkę to mnie dziwi. Przechodzimy na tył boksa. Mamy tutaj właśnie jedną diodę informującą o tym, czy boks jest aktualnie ładowany, czy nie. I gniazdo USB typu C do ładowania. Na spodzie informacje producenta, nic więcej. Boksik lekki, słuchawki również. Jedna słuchaweczka waży 5 gramów, dwie ważą 10 gramów, a etui dodatkowo 38, czyli pełen zestaw niespełna 50 gramów, także absolutnie nie będzie nam ciążył czy w kieszeni, czy w torebce, czy w plecaku, gdziekolwiek będziemy go nosili. Tymczasem ja zakładam słuchawki i porozmawiamy sobie odrobinkę o tym, jak sprawują się w takim codziennym użytkowaniu. I tak jak wspomniałem, w silikonowych wkładkach już po samym założeniu automatycznie człowiek czuje się nieco bardziej odcięty od otoczenia, ale mimo wszystko no nie na tyle jakoś dyskomfortu nie czuję, żeby, nie wiem, ucho się grzało, pociło, no ale teraz też jest taka pora roku, że akurat ciężko o taki efekt. Tym niemniej mnie te piankowe wkładki zawsze pasowały jakoś najbardziej. Tak jak widzicie, pewnie siedzą w uchu. No i wspomnijmy od razu sobie o sterowaniu, które jest dotykowe, rzecz jasna. No i jeśli sam dotyk, który jest tutaj zarówno na lewej, jak i na prawej słuchawce, działa poprawnie przy spokojnym, powolnym kliknięciu, naciśnięciu, możemy sobie spokojnie przewijać, wznawiać i pauzować odtwarzanie muzyki. Możemy sobie trzykrotnym naciśnięciem wywołać asystenta, czy dwukrotnym naciśnięciem skorzystać z właśnie zmiany trybu aktywnej redukcji szumu lub bez tego trybu. Dodatkowo 4 naciśnięcia według specyfikacji instrukcji powodują włączenie trybu, który zmniejsza opóźnienie sygnału ze słuchawek, a raczej ze źródła do słuchawek, dzięki czemu na przykład do gier e-sportowych gdzieś będziemy mogli odczuwać jakby jeszcze mniejsze opóźnienie. Chociaż ono do oglądania filmów takich typowo z telefonów czy smartfona jest w zupełności akceptowalne, nie przeszkadza, nie ma jakiegoś wyraźnego rozbiegania ust i dźwięku. No to do gier sportowych faktycznie możemy sobie ten tryb jeszcze szybszej transmisji dźwięku włączyć. Cierpi odrobinkę na tym jakość dźwięku, więc do muzyki sobie tego raczej nie polecam włączać, ale jeśli, tak jak mówię, do jakiegoś grania, to ok, jest taka opcja, szanuję. No ta dużo gorsze wrażenia wzbudziła we mnie aktywna redukcja szumu, która tutaj szumnie chwalona na opakowaniu, 25 dB, skuteczność. Tak naprawdę w moim przypadku nie czuję prawie żadnej zmiany. Ja też nie jestem jakby jeszcze zaawansowanym testerem ANC, ale naprawdę uwierzcie mi, że spróbowałem w domu wielu rzeczy robić jednocześnie, żeby tę aktywną redukcję szumu sobie tutaj jakoś wyczuć, czy ona działa, czy nie działa. No i przyznam szczerze, że jestem rozczarowany, bo Tak naprawdę tylko jakieś najcichsze, odległe elementy otoczenia są, że tak powiem, ode mnie wycięte. Natomiast jeśli coś jest głośniejszego, czy bliżej, czy telewizja, czy jakieś tam głośne klikanie w klawiaturę mechaniczną, nie wspominając o odkurzaczu czy o blenderze, no to tego po prostu absolutnie słuchawki nie wycinają. Nie cierpi też na włączeniu tego trybu jakość muzyki zanadto, no ale to pewnie właśnie dlatego, że niewiele się po prostu w tym trybie zmienia. Także miejmy to za sobą. Dla ANC zdecydowanie nie warto tych słuchawek kupować. Trzeba tutaj spojrzeć w kierunku innych producentów lub innych modeli. Natomiast sama jakość dźwięku moim zdaniem jest już całkiem przyjemna. Tutaj przyznam szczerze, że słuchałem sobie tych Audictusków nie znając ich ceny, bo mówię, a sprawdzę sobie wszystko nie znając ich ceny. Nie patrzyłem po prostu, ile kosztują. No i okej, mamy taką ciepłą barwę moim zdaniem dźwięku z dość wydatnym, sprężystym, przyjemnym basem. Bardzo dobrze on brzmi przede wszystkim, tak jak ostatnio słucham najwięcej muzyce hip-hopowej, gdzie jest całkiem uderzający, ale nie na tyle jakiś bardzo głęboki czy niski, żeby być nieprzyjemnym. Podoba mi się. Tak jak mówię, jest tutaj takie ciepłe zestrojenie tego dźwięku, które ja raczej lubię, szczególnie w takich słuchawkach nie za drogich, gdzie wiem, że wysokie i średnie pasma mogą być trudniejsze do odwzorowania, no to lubię, kiedy chociaż jest przyjemny bas i tutaj jak najbardziej nie można się przyczepić. Również w muzyce elektronicznej brzmi to dobrze. Jeśli chodzi o pasma średnie, no to teoretycznie tutaj tak się wydaje, że one są nieco wycofane, że jednak ten bas troszeczkę przysłania właśnie wokale między innymi, czy pozostałe średnie pasma, ale wciąż jest dobrze. Posłuchałem sobie kilku takich ballad rockowych i odnosiłem się na razie, cały czas odnoszę się do nich, bo uważam, że są świetne słuchawki w swojej cenie do LG FN4 Tone Free i naprawdę nie było wcale gorzej niż w LG pod względem wokalu. I to jest moim zdaniem bardzo duży jakby plus dla tych słuchawek, chociaż LG chyba będą obecnie tańsze, więc to też nie można traktować jakoś super tej opcji, bo 300 zł to wcale nie jest tak mało słuchawki jak na słuchawki TWS z niedziałającym ANC, powiedzmy sobie. No ale było naprawdę przyjemnie, podobało mi się, było zarówno dość przestrzennie, było czysto przede wszystkim i było po prostu miło. Wysokie pasma, te najwyższe dźwięki, jakieś talerze perkusyjne i pozostałe takie najwyższe dźwięki są poprawne. Mnie się podoba, da się je jakby usłyszeć bez większego problemu. Też nie jakoś nie trzeszczą, za mocno nie wchodzą do ucha, pewnie przez to, że właśnie na froncie wciąż jest ten basik, to nie brzmiały męcząco dla mojego ucha. Także też myślę, że możemy to uznać spokojnie za plus. Także do jakości muzyki ogólnie no nie można się przyczepić, myślę, nawet w tej niezbyt niskiej, ale też nie za bardzo wygórowanej cenie 300 zł. Gdyby to ANC działało lepiej, To fajnie, myślę, że można było spokojnie by się pochylić i zastanowić nad tą propozycją. Z kolei jeśli działa tak przeciętnie, jak działa w chwili obecnej, to wolałbym, żeby tego ANC w ogóle nie było, a żeby kosztowały na przykład, nie wiem, 50-60 zł mniej. To w takim wyglądzie, z takimi funkcjami, jakie są, myślę, że byłbym w stanie zdecydowanie je polecić. Największy problem, jaki mnie spotkał, to było precyzja dotyku szybkiego, czyli jeśli chciałem dwukrotnie czy trzykrotnie nacisnąć słuchawki, no to czasami zdarza się, że one się kompletnie gubiły, nie wykrywały tego szybkiego dotyku, mimo że robiłem to powoli, znaczy powoli, mimo że robiłem to precyzyjnie, to po prostu nie reagowały. Także tutaj coś ewidentnie nie grało, ale no, jestem w stanie to zaakceptować, jako że tego ANC i tak nie włączałem, bo po pierwsze skraca czas pracy baterii, po drugie niewiele zmienia, to po prostu działałem sobie bez ANC i tylko play, pauza, zwiększanie i zmniejszanie głośności. To opcje, które dotyk wyłapuje dobrze. Asystentów głosowych też nie używam, bo uważam, że jest to opcja zbędna. Także no, drobne mankamenty, niedziałające ANC i naprawdę fajna jakość muzyki w 300 zł. Tak w skrócie można podsumować Audictus Dopamine Pro. Z Wami dzisiaj Burzyk i chłopcy, którzy tutaj dzielnie siedzą obok i słuchają.
Hello, Moto.
Dzień dobry. <laughs> Do zobaczenia.
Ona sama się tak włączyła?